No i dałoby radę to oczywiście jakoś rozwiązać, ale trzeba by było zaufać obywatelom, więc ministerstwo postanowiło, że zaufa w sposób taki. Uf, uf.
Ale to syf.
Witam Was, dobrzy ludzie, mam nadzieję, że jeszcze mieszczę się w kadrze po tych świętach. Ostatnio, nie ukrywam, nie miałem czasu za dużo nagrywać, przynajmniej o tym, co dzieje się w Polsce, więc dzisiaj szybciutko nadrabiamy. Oczywiście na wstępie, jak zwykle, dziękuję serdecznie partnerowi kanału, firmie Prodig-Tech, producentowi mierników grubości powłoki lakieru. Link do oferty promocyjnej tam na dole w opisie, a teraz lecimy. Oczywiście lecę jak to na YouTube'a, czyli 30% bez przygotowania, tylko ze łba, więc proszę traktujcie te daty, o których mówię, tak plus minus 2-3 dni. Po prostu w tej chwili nie chciało mi się już tego sprawdzać dokładnie. Sprawdzałem, jak pisałem to do na przykład Interii. I teraz tak, przypominam temat nalepek czy naklejek na szybki samochodów, które będą wjeżdżać do stref czystego transportu. Jakoś w połowie stycznia pierwszy, w Polsce o tym napisałem, jak pojawiła się ta plakietka taka kwadratowa 7x5 czy 5x10, niebieska z nazwą strefy czystego transportu. To jest rozporządzenie ministra. Wszyscy oczywiście darli z niej łacha, że rysował ją siedmiolatek, a tak naprawdę największy problem był taki, że na jednej plakietce nie da się wjechać do żadnej innej strefy, a w teorii, oczywiście w tej chwili nie ma jeszcze ani jednej strefy, ale w teorii może być takich stref w Polsce prawie 2500, więc sami rozumiecie, że tapetowanie przedniej szyby czymś takim jest średnio przyjemne i bezpieczne. No i na szczęście podniósł się szum, szybko na przykład Stowarzyszenie Paliw Alternatywnych zrobiło swoją plakietkę, a ściślej system plakietek, o których mówiłem, w oparciu o których można by było zidentyfikować, czy auto jest benzynowe, hybrydowe, elektryczne, wysokoprężne i jaką normę emisji spełnia. I gdyby takie oto właśnie plakietki wprowadzić, jak proponowało PSPA na przykład, no to problem byłby rozwiązany. Ale nie. Wtedy wjechało Ministerstwo Klimatu i Środowiska, powiedziało potrzymaj mi piwo i zrobiło nową plakietkę. O tym jako pierwszy napisał, jeżeli mnie pamięć nie myli, Tomek Budzik z Autokultu. Ta nowa plakietka już była taka ładna, europejska, w ośmioboku takim niebieskim, ale zabrakło w niej najistotniejszej informacji, otóż jaką normę emisji auto spełnia, więc mówiąc szczerze, ministerstwo poprawiło wizualnie tą poprzednią plakietkę, ale nie rozwiązało problemu takiego, że w ramach jednej plakietki nie wjedziecie do różnych stref, bo jak już kiedyś mówiłem, każda ze stref będzie miała swój niepowtarzalny najprawdopodobniej katalog wyłączeń. I 31 marca na stronach rządowych gov.pl pojawiła się informacja, że minister podpisał rozporządzenie w tej sprawie, czyli w momencie, gdy wy to oglądacie, ta nowa plakietka powinna już funkcjonować, czyli ta, w oparciu o którą nie wjedziecie na jednej plakietce do różnych stref. No i cóż, mówię, że powinna funkcjonować, bo po pierwsze jeszcze nie ma żadnej strefy, pierwsza będzie w Krakowie, a po drugie Rządowe Centrum Legislacji wcale nie potwierdza, że minister coś takiego podpisał, no ale jeżeli na serwisie gov.pl zamieścili oficjalne informacje, że podpisał, no to zakładam, że wiedzą, co mówią. I teraz co jest najzabawniejsze? Jak powiedziałem, w tej nowej plakietce nie ma informacji o tym, jaką normę emisji spalin wasz samochód spełnia. Jest za to informacja, za cholerę nie wiem po co, która dotyczy roku produkcji. <laughs> I teraz pytam się tak, może trochę bez sensu, ale po co informacja o roku produkcji? No nie wiem, chyba tylko po to, żebym ja się wstydził, że sąsiad tam ma 2020 rocznik produkcji, a ja mam 2006 i to będzie widać na tej plakietce. No bo nie muszę chyba tłumaczyć, że przecież rok produkcji wcale nie określa, jaką normę emisji spalin dane auto spełnia, bo przecież w jednym roku produkcji można było kupić auto, które spełnia aktualną normę emisji spalin, ale można też było kupić takie z końcowej serii produkcyjnej, które spełniało poprzednią normę emisji spalin, albo można było kupić takie po liftingu z nową na przykład paletą silników i tamte spełniało już następną normę emisji spalin, która jeszcze nie obowiązywała, więc no nie dawało mi to spokoju. I przeczesałem wszystkie dokumenty dotyczące tej nowej plakietki i znalazłem odpowiedź Ministerstwa Środowiska na pytania czy też uwagi zgłaszane w trakcie konsultacji. I wiecie, dlaczego nie ma informacji o tym, jaką normę emisji spalin spełnia wasz samochód? Bo to jest oficjalna odpowiedź ministerstwa. W CEPiK-u zbieramy takie informacje dopiero od roku 2017 i żadna państwowa baza danych po prostu ich nie posiada. Także generalnie przez burdel w CEPiK-u będziecie musieli sobie tapetować przednią szybę, no bo jak powiedziałem, na jednej plakietce, na jednym wzorze nie wjedziecie do różnych stref. Szczerze mówiąc, to ten problem można było spokojnie rozwiązać, bo przecież musicie wystąpić o taką plakietkę do gminy, no i możecie napisać oświadczenie i w tym oświadczeniu pod groźbą kary wpisać sobie normę emisji spalin i już, przecież wydziały komunikacji to też są gminne chyba, nie? Więc tam można sprawdzić rzeczywiście, co tam w tym briefie, który leży w aktach od 5 czy 15 lat jest wpisane. No i dałoby radę to oczywiście jakoś rozwiązać, ale trzeba by było zaufać obywatelom, więc ministerstwo postanowiło, że zaufa w sposób taki, uf, uf, nie będzie się dało wjechać na jednej plakietce do różnych stref. I to była informacja numer 1, a teraz informacja numer 2, być może lepsza. Na początku kwietnia Fakt podał taką wiadomość, że Centrum Obsługi Administracji Rządowej planuje zakup 313 nowych samochodów dla urzędników za kwotę, już Wam mówię, 46 milionów złotych. I informacja dobra jest taka, że tych samochodów urzędnicy nie dostaną. Ja się z tej informacji nie cieszę, bo zakładam, że jeżeli było takie zapotrzebowanie, no to faktycznie ktoś te samochody potrzebuje do działania, ale być może jestem naiwny. Natomiast nie z tego się śmieję, śmieję się trochę z tego, jak wyglądał ten przetarg, bo parę dni po publikacji Faktu na tej platformie rządowej przetargowej pokazała się informacja o unieważnieniu tego przetargu, ale wcale nie dlatego, że ktoś wyciągnął, jakiś zły dziennikarz, że rząd chce kupić 313 nowych aut, tylko dlatego, że uwaga, w postępowaniu przetargowym nie zgłosił się żaden oferent. I ja się nie śmieję z urzędników, bo oczywiście prawa rynkowe są jasne i jak się kupuje dużo samochodów naraz, to oczekuje się dobrej ceny. To jest jasne i logiczne, więc można uznać, że ogłoszenie tego przetargu było jak najbardziej w interesie państwa polskiego, żeby pozyskać samochody po atrakcyjnej cenie, ale jednak jak wszedłem sobie w szczegółowe warunki zamówienia, no to parschłem, tak, parsknąłem śmiechem, bo ten dokument liczył 190 stron i uwaga, w ramach jednego postępowania przetargowego kilkanaście ministerstw oraz urzędy, na przykład Główny Urząd Miar, GDDKiA i parę innych, chciało kupić 313 samochodów 34 różnych typów. Co to znaczy 34 różne typy? Już tłumaczę. Otóż były tam na przykład hatchbacki segmentu B i C z napędem spalinowym, hybrydowym i elektrycznym. Były też crossovery z napędem spalinowym, hybrydowym i elektrycznym. Były też na przykład minivany osobowe, były też busy blaszaki, był też nawet jeden pick-up. Generalnie 34 różne typy pojazdów w ramach jednego tylko przetargu. No i oczywiście nie wiem, czy ktoś z Was kiedyś widział, jak wygląda taki przetarg albo warunki zamówienia do tego przetargu. Do każdego z tego typu pojazdów są określone minima, które trzeba spełnić, czyli na przykład wymiary, czyli na przykład warunki gwarancji, czyli na przykład wyposażenie takiego samochodu do każdego z 34 typów. No i oczywiście każdy z tych 34 typów musiałby zostać dostarczony w ramach konkretnej daty, a jak nie, to wiadomo, że płaci się kary umowne. Także no nic, chylę czoła przed urzędnikami za optymizm. Ja nie wiem, czy znam jakiegokolwiek importera w tym kraju, który ma w swojej ofercie 34 różne typy pojazdów, tak naprawdę, które pokrywają segmentami cały rynek. Wiem oczywiście, że są dealerzy wielomarkowi, ale no uwierzcie mi, że złożenie dokumentacji przetargowej, zrobienie konsorcjum i dogadanie tego wszystkiego, zwłaszcza teraz, gdy nie ma półprzewodników, nie ma wiązek, nie ma plastiku do robienia wytłoczek drzwi. Skoda miała ostatnio taki problem, kilka tysięcy aut stało na placu, bo nie miało czym przykryć drzwi. No to jest generalnie rzecz ujmując troszeczkę jednak problematyczne. Ja przypominam, że zakup 400 aut tego samego typu dla wojska trwał chyba z 5 czy 6 lat i podchodziliśmy do niego siedmiokrotnie, więc no cóż, jeszcze raz chapeau bas dla urzędników za optymizm, mnie to troszeczkę rozbawiło, no ale efekt jest taki, że tych nowych samochodów urzędnicy nie dostaną. Kończąc, powiem Wam jeszcze, że w tej chwili powinien już być zakończony drugi tego typu przetarg, tym razem na 40 pary pojazdów, na wynajem długoterminowy, ale też tam, jeżeli mnie pamięć nie myli, było 12 albo 16 różnych typów, więc zakładam, że chociaż jeszcze nie znam wyników tego postępowania, to jednak coś mi gdzieś tam z tyłu głowy mówi, że efekt będzie taki sam. Także z nowych, dobrych wiadomości zaoszczędziliśmy 46 milionów złotych na autach dla urzędników, bo nikt tych pieniędzy nie chciał przytulić. Dziwne. Na dzisiaj tyle ode mnie. Oczywiście dziękuję Wam też za wszystkie subskrypcje, przy czym troszeczkę mnie one niepokoją, bo według tych nowych przepisów, jak tam przekroczycie 70 parę tysięcy, to wchodzicie w nowy próg podatkowy. <laughs> Polska. Także serdecznie Wam dziękuję. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.